Cześć, ja się nazywam Pater i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale. Dzień bodajże czwarty daily unboxingów, jak ja to nazwałem. Jest to po prostu paczka z Cexa, kolejna paczka z Cexa, gdzie zobaczymy sobie tutaj coś, co tutaj jest. Przyszła dosyć duża, więc mam nadzieję, że to jest ostatnia. Wy pewnie też czekaliście, aż to się skończy. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to tak na wstępie powiem, że zmień czerwony przycisk na przycisk siwy i daj dzwoneczek. A my teraz rozpakowujemy naszą paczkę. Nie będzie to ładne rozpakowanie, ale będzie chamskie rozpakowanie. Ważne, żeby to rozpakować. Sklejone ceksem. Hyc. I dobieramy się do naszych gierek. Mamy to. Mamy, zaraz zobaczymy, czy nie pomylili zamówienia, czy wszystko jest tak, jak powinno być. Mamy trzy gry. Mam nadzieję, że są te, co zamawiałem, więc lecimy od może najgorszej gry. Pierwsza gra to jest w języku angielski, to chyba jest, tak? Nie wiem, w każdym razie i na razie tej gry nie będę mógł sprawdzić, bo francuski. Wow. Nie mam akurat do tego akcesoriów potrzebnych, a potrzebne do tego są w ogóle kamerka. I jest taki problem, że ja nie posiadam kamerki, ale zobaczymy, co mam w środku. Mam oryginalne opakowanie, no bo wiadomo, gra ekskluzywna, ale gra, która nie zyskała jakiejś dużej popularności względem jakichś innych ekskluzywnych tytułów i jest to przeciętna gra z tego względu, że była dosyć słaba. Niby miała być konkurencją dla wchodzących akcesoriów typu kamerki, typu jakieś tam granie typu Kinectowego, że nie używamy kontrolerów, lecz to się nie sprawdziło. Dopiero Kinect rozwiązał ten problem przy 360 i tam ludzie to zaakceptowali, polubili to. Natomiast przy PlayStation 2 no to nie było wypałem. No i książeczka. Oczywiście książeczka jest, wow, po angielsku.
Ok. Książeczka jest po angielsku. I to jest EyeToy Play. To jest pierwsza część. Jest tego bodajże chyba 3 czy 4 części. I każda ma takiej postaci takich minigierek. Coś takiego jest. No i tutaj sobie sprawdzimy teraz płyta, że rzekłbym, że jest jak nówka, bo pewnie ktoś w to nie grał. Jest po prostu lekko przykurzona, ale poza tym jest jak nówka, więc tutaj nie mam się do czego przyczepić, bo płyta jest w stanie wręcz idealnym. Tak wygląda pierwsza gra, nie będziemy przedłużać, to są minigierki, dosyć przeciętne. My stoimy na naszym pokoju, pomieszczeniu gdzieś, gdzie mamy opcję sobie zagrania, stoimy i sobie tutaj pajacujemy. Generalnie kończy się na tym, że musimy jakąś rzecz albo zbić ręką, albo zbić po prostu naszą głową, ciałem. Druga gra jest już o wiele, wiele lepsza. Jest to Fight Night 2004 od EA. Jak widzieliście w poprzednim unboxingu było NBA Live, teraz mamy Fight Night. Fight Night jest to gra sportowa, czyli box. Dość popularny przy PlayStation 2, dość popularny przy Xboxie 360. Ja nie mam Xboxa 360, z tego względu postanowiłem, że na PlayStation 2, jak się uda, to na PlayStation 3 jakieś tam części, jeżeli wyszły, postaram się mieć. No i gra jest oczywiście po angielsku. Nie mamy tutaj języka polskiego, przynajmniej na okładce. Bijemy się w różnych typach sportu, mamy challenge, normalne turnieje i tak dalej. Każdy, kto grał, to będzie wiedział mniej więcej, o co biega. No i tak, mamy Fight Night 2004. Książeczka dość taka cieniutka. Dość taka bieda opcja ta książeczka, szczerze wam powiem. Ale mamy książeczkę, mamy oryginalne pudełko premierowe. No i grę w stanie, no coś podobnego. No gra nie ma, jedną taką malutką ryskę ma. I tylko to, że ta gra ma ryskę. Ale tak oceniam bardzo dobrze, no bo zdarzyło mi się kupić w Ceksie grę, która no niestety nie zadowalała mnie z tego względu, że była porysowana dość tak mocno. A tutaj jak na razie wychodzi ok. No i trzecią, ostatnią grą. Dość przeciętna gra, ale miała swój multi. Miała opcję multiplayera. No i mogliśmy sobie zagrać multi ze znajomymi. To jest Tiger Woods PGA Tour 06. I jest to ponownie gra od, chciałem powiedzieć, Od EA. Tak, to jest gra od EA. Angielskie wydanie, więc będzie po angielsku. Chodzi w tej grze o to, że po prostu walczymy sobie z naszymi przeciwnikami w hokeja. Nie hokeja, tylko golfa. Wow, tutaj mamy wszystko już. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna, bla, bla, bla. Co mamy tutaj? Mamy tak, dziękujemy za zaufanie. Pakowała, paczkę pakowała. Betty? Nie wiem. Tu macie, kto pakował. Serdecznie dziękuję, ale tego przeczytać nie idzie. Rachunek. Całość mi wyniosła 9 zł, bo tak jak mówiłem, Fight Night kosztował 5 zł, Tiger Woods 5 zł i właśnie EyeToy Play 2 zł. No i tutaj mamy naklejeczkę, informację, że możemy zwrócić, wymienić i tak dalej. W każdym to powinno być. No i teraz, wow, dwie instrukcje. Jedna od EA. Taka w sumie informacja, jakie gry jeszcze od EA są. Sports, EA Sports. EA w tamtych czasach było bardzo dobrą firmą. To nie można powiedzieć, że była to zła firma, bo w tamtych czasach EA była bardzo dobra firma, wydawała bardzo dobre gry. Wydawała choćby Simsy, wydawała choćby Harry'ego Pottera, Battlefielda, czy Burnouta, którego tam sobie kupiłem wcześniej, na unboxingu mogliście widzieć. Ale też Ojca Chrzestnego wydali, FIFA wydawali, do tej pory wydają zresztą FIFA i są moim zdaniem najlepsze gry piłkarskie, jakie w ogóle wyszły. No i mamy książeczkę już taką podstawową, oryginalną, w sensie, że mamy książeczkę już normalną. Nic w niej <laughs> szczerze mówiąc nie ma, czysta taka sucha instrukcja. No i zobaczmy teraz, jak ta płyta nasza wygląda. Czy ma jakieś ryski? Wow! Normalnie by można było powiedzieć, że jest stan idealny. Nie ma ani jednej ryski. Jestem bardzo zadowolony, bo Tiger Woods PGA TOUR 06 no nie jest jakaś wybitna gra i spodziewałem się, że będzie w ogóle zużyta. W sensie, że będzie używana bardzo mocno i będzie to tak nieciekawie to wyglądać. Za chwilę wracamy ponownie.
Dobra, minęła dosłownie dla mnie, dla Was sekunda, dla mnie troszkę dłużej. Musiałem na chwilę przerwać, bo skończyło mi się pamięć. Nie wiem, jak to nazwać, bo mój aparat może nagrywać tylko 10 minut z jakiegoś powodu, więc dlatego musiałem to przerwać. No i teraz dokończenie takiego naszego unboxingu. Mamy Tiger Woods PGA, EyeToy Play i Fight Night. I z tego powiem Wam, że są bardzo fajne gry, w sensie sportówki w większości, bo nawet jeżeli chodzi o EyeToy Play, to też możemy zaliczyć jako sportówkę, możemy zaliczyć jako grę, która no, jest bardziej taka rozrywkowa, do rozrywek w kilka osób, robienie takich domowych challenge'y konkurencji. Dodatkowo też możecie się świetnie bawić sami, no bo to też o to chodzi, żeby się bawić samemu, jeżeli ktoś chce. No i podsumowując, ten unboxing jak najbardziej jest ok. Ja jestem zadowolony, bo gry są w stanie idealnym. Szło to bodajże, skąd to szło? Zaraz Wam powiem. Z Wrocławia, więc ja za Wrocław jestem bardzo zadowolony, bo przyszło w bardzo dobrym stanie. Wszystko przyszło tak, jak chciałem, czyli w premierowych pudełkach, z oryginalnymi pudełkami, z instrukcjami i tak dalej. Oprócz EyeToy Play, też nie, EyeToy Play też ma instrukcję, więc tutaj akurat wszystkie mają instrukcje. No i tutaj jak najbardziej to jest do polecenia, bo gry dosyć tanie, a warto mieć je w swojej kolekcji, bo staram się zbierać jak najwięcej gier na PlayStation 2, więc tutaj akurat próbuję zebrać wszystkie, jakie leciały, nawet te najgorsze. No i moi kochani, taka ważna informacja, że pojawi się live z tych oto gier. Będzie oprócz EyeToy Play, bo nie mam jak tego odtworzyć wam na live'ie, bo nie mam kamerki, ja z PlayStation 3 no niestety nie działa. To tutaj to akurat odpadnie, ale będzie Tiger Woods, PGA TOUR 06, Fight Night, NBA Live. Pokrótce sobie ogramy Nightfire'a i pokrótce ja tu zmieniłem opakowanie, bo mnie raziło wręcz, mam niebieskie, Burnout 2, czyli Point of Impact. Ale żeby nie przedłużać wam, bo i tak długo tutaj macie, długo tutaj czekaliście, oglądaliście, to ja wam dziękuję za to oglądanie tego materiału do końca, tego filmu.
Widzimy się na live'ie. Najprawdopodobniej to będzie gdzieś w okolicach 20 live. Zobaczę jeszcze, jak to wypali. Śledźcie Facebooka, tam dam informacje na przynajmniej 15-20 minut wcześniej, więc tutaj akurat to śledźcie, więc tam będą wszystkie ważne informacje, jeżeli chcecie być na naszym live'ie. A dodatkowo, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to daj subskrybujkę, z czego zmienisz przycisk z czerwonego na siwy, daj dzwoneczek, żeby nie przegapić innych ciekawych materiałów czy tam live'ów na kanale. Daj łapkę w górę, jeżeli się nie podoba film, to oczywiście łapkę w dół. Dla YouTube'a generalnie działa tak samo, dla mnie no niestety nie, bo to sprawia, że wiem, że dany materiał dla danej osoby się nie podobał, więc tutaj akurat to jest wiadome dla mnie taka informacja. I to patrzcie też linki w opisie materiału do społecznościówek, jak Instagram, Twitter, Facebook i tak dalej, i tak dalej. Patrzcie też linki do strony na ideashirt, na CupSell, gdzie są koszulki, kubki, plecaki, otwieracze do butelek i inne, inne, inne rzeczy. I maseczki również. Dodatkowo też patrzcie, jakby to nazwać, stronę na Wixie, gdzie tam staram się coś wrzucać, chociaż no za często to nie ma, więc tutaj akurat musicie się uzbroić w cierpliwość, ale możecie tam sobie od czasu do czasu zajrzeć. To by było na tyle. Ja się nazywam Pater i będę się z wami żegnał i widzimy się na live, na innych materiałach i do zobaczenia. Hej, hej, pa, pa.